Co mnie wkurza we Wrocławiu? We Wrocławiu wkurza mnie jedno, że jak nie działają światła na skrzyżowaniach, nieważne kiedy, jak długo, a czasami potrafi to długo trwać, jak jest jakaś awaria, to w kluczowych miejscach czego nie ma? Policji. Policji tak, która by kierowała tym ruchem i ułatwiła nam życie, ale nie, bo po co? Oni muszą stać i szukać chętnych do wspomożenia budżetu państwa. Także to mnie strasznie wkurza. I ogólnie nasze miasto moim zdaniem źle, źle funkcjonuje. Nie jest przyjazne. Zaraz będzie widać to wszystko. Idziemy zaraz na to skrzyżowanie, gdzie nie ma żadnego zorganizowanego ruchu. Każdy jedzie jak chce. No bo co? Do domu się śpieszy, tak? To już weekend. Gorączka weekendowa. Ludzie nie myślą. Byle jak najszybciej. Bo tak. No, nie wiem, czy widać. Pewnie nie widać. Nie, no coś widać. Nie ma świateł. Nic się nie dzieje. Nikogo nie ma. Każdy jedzie na krzywy ryj. No bo jak inaczej. Dżungla miejska. Niestety. A kto wygra? A wygra? Wygra tir. No bo jak inaczej? Kurde, jak walnie, to przejedzie, nawet nie poczuje takiego osobowego auta. A wystarczyłoby wysłać na przynajmniej na kluczowe jakieś skrzyżowania. Policję, najbliższy patrol, panowie, patrol, jedziecie na skrzyżowanie, na Kromera i we dwóch sobie kontrolujecie na zmianę, co by się jeden nie zmęczył, bo może mu gorąco będzie, bo dzisiaj jakiś taki cieplejszy dzień. I co? I teraz ci sobie pojadą, ci sobie pojadą, teraz ci, teraz te tramwaje by przejechały i jakoś by to szło. A teraz czekasz, czekasz i nie wiesz, ile poczekasz. Może się doczekasz, a może się nie doczekasz. No. I głupi wyjazd, który trwa z reguły 2-3 minuty, trwa dłużej, niestety. Bo jak to? Z podporządkowanej? No przecież nie masz pierwszeństwa. Musisz poczekać na swoją kolejkę. Jesteś w łańcuchu najniżej z tego miejsca. No. Trzeba się przepychać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie zaraz.
Teraz, aha, teraz ci z lewej coś próbują. Dobrze. Bardzo dobrze. No i co? I trąbienie. Bo coś komuś coś przeszkadza. Saigon, po prostu Saigon. Wystarczyłoby najbliższy patrol wysłać. Byłby święty spokój. Już długo. Tak niewiele potrzeba. No chuj. Coś jedzie. Jedziemy na pały, panie. Panowie. I co? No i na pały. I się jakoś udało. Także to mnie wkurza.